Państwo jesteśmy na Kotelnicy. Dupy nie urywa, ludzie pijani jak zwykle. Głośno nie, <clears throat> głośno nie będę mówił, bo to nie ma co. Dzikie tłumy, wyciąg kolejki do wyciągu, co najmniej z piętnaście minut trzeba czekać. Ale trasy mogą być. Próbuję nagrać, jak będę zjeżdżał. Nie wiem, czy mi się uda. Jadę. Ściemnia. Proszę Państwa, tak to jest w Polsce. Kurwa komuna. O, wezmę sobie tam aparat, albo lewą ręką. O, jakiś widok jeszcze. Zakijki wezmę. No, tak na Tatry też, no. Szału nie ma. O, zobaczymy, czy wiedzie we mnie, czy nie wiedzie. Jadę. O, uuu, kurwa. Jedziemy sobie. Ale ja cię zsunę. Trasa ładna dosyć. Szeroko, ładnie. O, już są muldy. Spróbujmy się trochę opuścić. Jest godzina dopiero dwunasta. A, nic nie widzę. Yeah. Jedziemy z koksem. Węgiel to koks. Niestety tylko pięćdziesiąt na godzinę. Nie można się dobrze rozbujać. Może teraz pójdzie szybciej? Nie. O, na rękę. Mamy zimno ręce. I kolejki, i kolejki. Dobra, muszę stanąć. O, już mi zimno w rękę. Tak, proszę Państwa, jest. To ja, Tomasz, nagrywał. Aż mi smarka zamarzła.